Dobra, robimy szybkie głosowania Złoty Antosie, co? Żebyście zobaczyli moje głosy. Ja już oglądałem. O, złoty bilet. <laughs> Hehe. Tu nic nie klikałem, żeby nie było. Tylko po prostu. To widziałem, zwycięstwo Kubicy, co? Zgadza się ze mną?
Za kierownicą. Mają na koncie wygraną, że dożyje takiej chwili. Robert Kubica, Philip Hanson i Ye Wei zwyciężają w wyścigu 24 godziny Le Mans.
Kosa?
Tysko. 4 złote.
No reakcja na kosa.
MAJCIA 0919 10 na prezydenta. Pirlak, weźcie ją do Brokies, ona zna wszystkich i nadaje się lepiej niż wy, hehe.
Ja biorę chyba zwycięstwo Kubicy.
Pirlak, weźcie ją do Brokies, ona zna wszystkich i nadaje się lepiej niż wy, hehe.
Wiecie? Co to kurwa, czemu dwa razy? To? O, siema Denis. Dobra, tutaj Sigma Roku to MacKyler. What to, co to kurwa jest? Można obstawić? Monopol, jeden wielki monopol. Disco Karol Stomp. Oby tak się stało, no. Franio, tak? Franio? Nie mamy. Fart roku tutaj oczywiście, tu się zgadzam z Dajczmanem, bo no, że porównywać grę kurwa do życia prawdziwego. Typor streamer. No tutaj Dajczman. Grandy! Mój ulubiony człowiek. <laughs> Nie fart roku, Bagietson. Lepszy streamer Variety to nie wiem, nie wiem kto tu. Gucio? Tam? Nie wiem, po kursach. Kamera laguje, co jest kurwa mać? Ja pierdolę, jakie gówno kurwa, co to kurwa za tyle pieniędzy gówno kamera, co to jest? Syzyf kurwa. Tyle pieniędzy za kamerę, takie gówno. O jest. No kurwa, Syzyf. Dobra. <clears throat> Dajczman. Ta.
Nie wiem, te dam. Kurwa jebana, dobra, wszystko zrobimy na tym. Gracz roku, nie wiem kto, Rybson. Albo nie. Ktoś inny. Pewor, to albo Tom, bo Rybson chyba nie. Rizzler, Fagata i Dajczman. Franio. Zgadzacie się ze mną? No tutaj Christmas Stream Brokies. Christmas Stream Brokies W, bezkonkurencyjny. O, Hydra. Tu chyba tazy.
Kurwa mać. Oplułem kierownica,
Lepszy streamer LOL, LOL. Nie wiem. To jest losowe, Rybson. W topa roku Syzyf. Lepszy streamer CS. Nie wiem, Gino albo Shelly. Shelly chyba. Shelly dużo gra w chuj, nie? Czy Ginold? Dobra, Ginold. Timing roku. No mi się wydaje, że to. Ej, bo moje głosy są w ogóle w chuj ważne, nie? 1500 głosów, czy nie? A bo ta strona tak tnie, kurwa, tak? Kurwa, mi komputer nie wystarcza. To szybko. Multi. Najgorsze zagranie roku. To widziałem, to jest fajne. I śmieszne. Słońce gwiazda. A gdzie kurwa ja jestem ja?
Ale wydaje mi się, że byłem chyba. Schodzę takiego za DiscoKarol. Bez żartów. Rage roku, ten śmieszny zwyzywał. Streamerka roku, nie wiem, to totalnie losowe. Nieuczesana.
Co?
Nielegalne kasyno.
Jest legalne kasyno!
To w Polsce nie wolno, dzwonili mi po prostu, żebyś wykasował, z policji dzwonili.
Jest. Jak z policji?
Z policji dzwonili przed chwilą, że będzie miał przesrane. Że to jest nielegalne w Polsce.
Na telefonie też jest legalne, na telefonie.
W Polsce jest nielegalne.
Na kiku mogę robić. Ja
Na kiku może.
Nie można, powiedzieli.
Na kiku może robić. Kurwa, zagłosowałem? Tu. Tutaj oczywiście stream roku, rodzinowy stream Disco Karola. Shot roku. O Jezus. A, chujowe to są. A, olejnik. Ja daję olejnika.
Ręce do góry. Ręce do góry. Stój, kurwa, stój.
Real.
Ręce, kurwa, ręce, ręce. Ręce.
Ręce.
To kurwa, jebany.
Ręce. Jak się wczuł. Olejnik w ogóle wygląda jak moja postać. Pierwszy raz kiedyś stworzyłem postać w GTA, jak miałem z kilkanaście lat. I on wygląda jak moja postać z GTA, więc możliwe, że jego twarz, jego ryjec jest stworzony przeze mnie.
Kurwa. Kurwo ty jebana. Pierdolony, chodź tu.
<laughs>
Łap, kurwo. Jebana.
A czemu olejnik już przestał streamować? Streamer roku Young Multi. Zatwierdź losy. Oddałem. Teraz jest w ogóle.